O Jezu, coś czuję, że to będzie lekko okrojona wersja Doorsów.
Um,
Mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądać.
dobra, Boblox, przechwytywanie, klasne.
Boblos. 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 Sia, widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa. Tym razem gramy w tryb pod tytułem Endless Doors, który nam pisaliście w komentarzach dość dużo razy.
Yep.
Skoro jeszcze nie ma update'a, nie ma update'a jeszcze do Doorsów, bo obserwuję, śledzę i patrzę, nie? Więc nie piszcie mi, że a zagraj, bo już wyszedł aktualnie. Ja patrzę, ja widzę, ja widzę wszystko.
Chodź szybko tu. E.
A, musisz przytrzymać E.
A, bo trzeba przytrzymać, ale dziwnie, dobra, dobra.
Sia.
<laughs> Siema.
Lecimy osobno, pa.
Jest, nasz pokój.
Kurwa.
I co, i to są w nieskończoność doorsy, czy po prostu...
Nasz pokój. Tak, jeżeli to jest endless, to przypuszczam, że to są nieskończone doorsy.
Okej. Może to jest nazwa tylko. <laughs> No nie wiem, zobaczymy.
Eee, lewy shift...
Siema.
Lewy shift sprint niby mam, nie?
O! F latarka. Ej, czemu R? Ja nie chcę pada.
Dobra, zobaczymy z czym...
No dobra, witam ponownie w hotelu.
Z czym się te...
A to nie są te doorsy, że takie trudne, że jak się spojrzysz na jakiegoś potwora, to od razu umierasz?
Doorsy? Nie wiem, nie, ja je widzę po raz pierwszy.
Wow, ej, chodź zobacz tu.
Gdzie? Co?
Chodź, chodź, chodź. Patrz, tu jest zejście. Chodźmy tutaj zobaczyć, co tu się kryje.
Mm, zejście. Pamiętaj, że masz ograniczoną latarkę, mordo.
O. O, bateria.
I baterię można zbierać. Tędy można przejść.
Okej. Ciekawe.
Eee, to jest bardzo dziwny tryb.
O, co to jest? Bateria. Nie, jakoś tak inaczej. <laughs> jedenaście bitów znalazłem. What the fuck?
Gdzie jesteś dokładnie? Nadal jesteś w tej piwnicy? A nie, wyszedłeś.
Wyszedłem z niej.
Dobra, idę.
Wyszedłem. O, siema.
Idę za tobą.
No to idziemy sobie. Ej, to będą potwory, których jeszcze nie widziałem. What?
Nie widzieliśmy. Można się kryć w szafie.
Ej, jakiś te... Aha, ale jest jedna szafa tylko.
I?
Czy ja mogę na przykład się schować pod stołem? Nie, nie mogę.
Nie.
Okej.
Dobra, czy, czyli... Skąd przecież?
Niedobrze, czyli na dół.
Chyba na dół. To jest dziwne strasznie.
Dziwne. Tak w górę i na dół? O co? <laughs> S C P zero osiemdziesiąt siedem?
S zero osiemdziesiąt siedem B. Brakuje tutaj, brakuje tutaj tego typowego ambientu.
A,
Kurna, gdzie my musimy iść?
o, to jest jakiś labirynt?
Sta, to jest strasznie nieintuicyjne.
A? <laughs> Dziwne. Okej.
What the fuck?
Okay. Ej, o!
Co?
Wiesz co? Jest problem, bo ja cały czas świecę latarką i teraz się skapnąłem, że mam jej mało.
A.
Ale jak nie świecę, to widzowie płaczą.
Też jej mam mało. O, mam tutaj coś. osiem bitów.
No. <laughs> osiem bit. To nie są doorsy już trochę, bo to jest trochę jakby...
Eee. To już bardziej mi przypomina takie typowe...
Maze? Backrooms?
Nie, mazy takie nie, nie dorsowe.
Mazy, no, no.
Tutaj jest jakieś wyjście?
A to nie jest nasze wejście?
Wiesz, ja już nie wiem, gdzie mamy... O!
O, o, pokój dwa?
Po... Pokój...
Dopiero?
He?
Okej.
Dopie...
Dziwne.
Okej, to było...
Kradłeś mi baterię.
No bo miałem mało.
Złodziej. O, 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 czekajcie.
Co? Bitsy?
dwanaście bitów!
Eee, kurde.
Yeah! <laughs> Bogactwo! No dobra.
Powiem ci, że, że te, że może jest to okrojony tryb, ale...
Fajne. Ale ładną grafikę ma.
No, jak na okrojony tryb.
<laughs> Będziemy sobie kraść teraz.
No, come on, <laughs> jakbym wziął sprzed...
<laughs> Moje!
O, sprzed
O, czekaj. O!
nosa?
Y Dobra. Wchodzimy tam?
Chyba tak.
What the hell?
Bateria.
Druga bateria.
Bitsy.
Bitsy, bateria.
Kolejna bateria.
Mhm.
O, musimy wyjść do góry, chodź.
Wiesz co, wydaje mi się, że... Tak, po prostu mam iść do góry.
Chodź, chodź, chodź.
No dobra. Fajna muzyka prawdopodobnie na prawach autorskich, które musimy zagłuszyć. Tak mi się wydaje.
Podobna była chyba w Doorsach, jeżeli się nie mylę.
Jezu, jakie głupie schody.
E, po co nam tyle szaf?
Dobra. Nie wiem.
Dobra.
Bo coś tu...
Nie wiem, to jest bardzo, bardzo nieintuicyjny tryb.
Okej.
Ciężko, ciężko mi powiedzieć, co może na nas czekać i gdzie mamy iść. O, ciemność.
Aha. Tu się już może coś zacząć.
Czy, czyżby, czyżby Screech?
Ej, w ogóle swoją drogą ja jeszcze Doorsów nie przeszedłem. Tak.
<laughs> Serio?
Prze przeszedłem, ale tak jakby na twoim odcinku, bo ty je ukończyłeś.
No wiem, wiem właśnie.
No muszę je przejść, muszę je przejść dla widzów właśnie.
<laughs> Pokój dziewięć.
Pokój dziewięć.
Kolejna ciemność.
A wiesz, że dziewięć to jest odwrócona szóstka, co oznacza, że coś tu się może wydarzyć.
sześć dziewięć. Jedną baterię ci zostawiam. Jeden pieniądz.
O, dziękuję. Właśnie potrzebowałem.
Same.
No dobra, szczerze mówiąc, o, bateria. Zostawię ci jedną.
Dobra.
Ale się dzielimy już, o, zaczyna się. Ciekawe, co można za te, za te pieniążki kupić. Upgrade'y?
Same. Może jak zginiemy, może coś się pokaże. Nie wiem.
<laughs> Co można kupić za te...
Znowu to samo.
Biegnie coś! A! A!
Co, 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 co?
What the fuck? Maczer mnie zabił! Co to było do cholery? Nawet nie zdążyłem zauważyć.
Ty nie żyjesz?
Bieganie nie pomoże. Spróbuj się ukryć, gdy wiesz, że jest blisko. Tak, nie żyje.
Nie mogę, nie mogę ci pomóc jakoś, nie wiem, wstać?
Eee, zwróć uwagę na wskazówki.
Leżysz.
Osiągnięto pokój dziesięć, widmo, ożyw za sto pięćdziesiąt bitów. Nie mam sto pięćdziesięciu bitów.
A ile masz?
Nie wiem, z dziesięć? dwadzieścia?
A spróbuj się ożywić.
Widmo, God Admiros. Najwyższy dziesięć. Nie, nie.
Głupi jest ten początek.
Dobra.
Ja nie wiem, gdzie tu w ogóle mamy iść.
Że trzeba znaleźć pierwsze doorsy, nie? Do których trzeba pójść.
Na pewno? A nie powinniśmy wyjść po prostu na górę?
I don't know.
Daj bitsy. <laughs> Ile masz bitsów? sto pięćdziesiąt trzy. To daj mi zbierać teraz, żebym miał na ożywienie.
Okej. Ja mam już na ożywienie.
Chyba że chcesz się dwa razy ożywić. A obstawiam, że...
<laughs> Mógłbym.
Obstawiam, że te drugie ożywienie będzie kosztowało więcej. Typu, nie wiem. sto pięćdziesiąt, później trzysta, siedemset.
Czemu to jest właściwie tak zrobione, że, my musi- że to jest takie wielkie i musimy znaleźć wyjście?
Albo jakoś tak. Nie wiem, nie wiem.
Skurde, nieintuicyjne w cholerę.
Idę za tobą, bo wierzę, że ty znajdziesz wyjście.
Ja znajdę wyjście, jasne.
No, o, szafka. A latarka działa z takim opóźnieniem dziwnym, to mnie wkurza.
Te... Bateria.
Stryk, stryk. <laughs> Zaraz wejdziemy tam, przyjdzie inny potwór i się znowu zesramy. <laughs>
Ty się zesrałeś, ja się nie zesrałem, ja byłem bardziej zaskoczony.
No bo ty go nie miałeś na twarzy, a ja miałem.
My krążymy w kółko, Admirosie.
Z jumpscarem.
O, jest coś. W końcu.
O, no i nice. Widzisz? Mówiłem, że to dobra droga.
Okej, pokój dwa jest.
Pokój dwa. Mmm.
Zacko. Bateria.
<laughs> Endless Doorsy. Czaisz to, jak się nauczymy grać i będzie, nie wiem, pokój trzysta pięćdziesiąty czwarty.
Kurde. Tak, tak jest w tym, w Spooky's, spooky's Jumpscare Mansion. Jest dosłownie tryb endless i tam możesz dojść nawet...
O. Ej, ej, ej! Światło migło!
Biegnij, biegnij, biegnij!
Run!
Do góry, do góry!
Run! Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę!
Ła, jest za nami!
O! A!
Utknąłem!
A! A!
Come on! A, to się, do, a, czyli chyba nie musimy schodzić na dół, tylko czekamy, aż to się otworzy.
A, pokój numer jeden. A to nie jest zejście na dół, ten pokój jeden?
Chyba nie. Nie.
Nie. E? To gdzie my? A może na dół?
Czym było to zejście na dół?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Dziwne. A może to zejście na dół to było tak, żeby sobie pozbierać coiny dodatkowo?
Głupie to.
Nie.
I don't know.
To było głupie. Ej!
Co?
Ciekawe, czy tu będzie chase jakiś, scene.
Może. Jak jest coś, jak jest jakieś odwzorowanie Rusha, to może.
O.
Kurde, ale nazwa Masher.
Kto wie.
Kurde, Macher.
Matcher, tak? Matcher tam było?
Masher albo Macher. Nie wiem.
Dobra, zbieram sobie coiny, jak gdyby nigdy nic.
Tego coina nie mogę zebrać, bo bateria w nim utknęła.
To czekaj, patrz, zapalę latarkę, zbiorę baterię. A, nie mogę. Czekaj, muszę wyświecić. I pyk.
No ka! <laughs> Chciałem ci zgarnąć przed mordy.
A! Speed! Speed! <laughs> Ja przeczuwałem, że chcesz tak zrobić.
Uuu, ciemność.
Mhm.
Szafy, po co nam tutaj szafy?
No szafy do chowania.
A głupie jest to, że musisz otwierać te drzwi, a nie na nie wchodzić.
No. No, bateryjka.
To akurat było bardzo użyteczne w y, zwykłych doorsach.
Wezmę.
No te musiały być jakoś inaczej odwzorowane. Może być tak, że twórcy Doorsów oryginalnych zgłoszą się i powiedzą, proszę usunąć ten tryb. No i już nie zagramy w to.
No, no, no.
Więc trochę trzeba wykorzystać to, póki się da.
Póki się uda. Może kiedyś w Doorsach będzie tryb endless.
Yep.
Może coś takiego dodadzą.
Wow. O, pokój dziesięć.
Podniosłem klucz.
Z kłódką. Z kłódką jest. Giga kłódka.
No, otworzyłem. Idziemy.
Dobra, dziesięć to był rekord nasz, więc teraz już...
Jop.
Miga światło, nie miga, okej.
jedenaście.
jedenaście. Uff, zaczynam mieć stresik powoli.
Ty, stresik?
Przyzwyczajam się.
W takiej gierce.
No.
Ja bardziej, ja bardziej odczuwam głód, bo bym chciał sobie zjeść pierogi.
Tak. Okej, bateria. Klucz potrzebujemy.
Eee, klucza, klucza trzeba.
Um, gdybym był kluczem, to schowałbym się... W sumie nie wiem gdzie.
Gdzieś na stole?
W szafie? Nie. O! Ale dziwne.
A, jest, na szafie.
Tak? O, ale w takiej zwykłej szafie.
Ta. Jest.
Czekaj, to można... Aha.
Mam, otworzyłem.
Czekaj, też wziąłem klucz.
A już otworzyłem.
A może na następne drzwi będzie się dało <laughs> zcheatować.
<laughs> Wow. Mam kolejny klucz. Nie wiem po co. Zejście na dół.
Yy, klucz do piwnicy.
Chyba musimy jednak zejść w dół.
No.
O kuźwa, serio?
Naprawdę? O, tu?
I teraz szukaj wyjścia do góry.
O.
O, jakiś ciasny coś.
Tak, tak, tak.
Jest wyjście do góry.
Yep. O.
Okej.
Kinda safe place. On się otworzył.
No.
Um. O! Szafa!
Co to było?
Migło! Chowaj się, chowaj się!
Jestem?
Jest, jest, coś biegnie. Co jest? Eee,
Nie biegnie nic.
coś... Przysięgam, że słyszałem syczenie takie brrr.
Też.
Może to było coś, ale my się schowaliśmy, to to nie przyszło. Dziwne.
Może, nie wiem, to było bardzo dziwne.
Dziwne. O, coinik. Give me that.
Weź sobie te coiny tutaj.
Oj, bateria.
Ty masz kolejne coiny.
Nice. Coin. Muszę mieć tylko sto pięćdziesiąt, później już możesz zbierać.
Tu, tu masz coina.
O, give me sześć bitów. Mało, sto piętnaście. Jak zginę, to po mnie. Muszę więcej coinów mieć. I to bez kapy.
Okej, to jest ciekawy pokój. Tu masz coiny.
Dzięki. Dobra. O, ej, podoba mi się ten pokój.
Kolejne coiny.
Biorę, bateria. Dobra.
Na takim podobnym pokoju zginęliśmy, tylko biegaliśmy do góry zamiast na dół.
Chyba jest bezpieczny. Tak. <laughs> Może one się randomowo respią. Raz do góry, raz na dół.
Prawdopodobnie.
O.
Baterii.
I ten stół! Ten stół nas pokonał.
Tak! To ustawienie stołu.
Głupi stół.
Sobie wezmę baterię.
Okej. No tu nic nie ma, lipa. O, coinik.
Coinik weź sobie.
Ile mam? sto dwadzieścia dziewięć, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. O, coinik. sto trzydzieści siedem. Dobrze.
Co to jest?
It's nice. Co to było?
Taste collectible obtained.
E?
Okej, czyli jakaś znajdźka.
Okej.
Y Co to było?
Co to było?
Nie wiem, drzwi trzasły.
Prawdopodobnie to był albo straszak, albo coś za nami jest.
Nie wiem, serce mi bije i mam sto czterdzieści sześć coinów. Jeszcze cztery, błagam. Jeszcze cztery.
A, nie ma tu nic.
Proszę.
Na tej szafie też nie ma nic.
Mhm. Yep. O. Chucken. Jeden, cztery.
O! Leci, leci, leci do szafy!
Y. Chowam się, chowam się. O! O! O!
Przeleciał chyba, okej. Dobra, weź sobie, moj...
Było.
tu masz jeszcze kolejne bitsy.
Czekaj. Tu mam coina. Dobra, ja już mam sto pięćdziesiąt jeden.
Masz już, no to ja już zbieram.
<laughs> Już!
Tak.
<laughs> O ty. Y, y. Come on!
Kurwa.
Dwa mam, dwa mam. <laughs>
Cannot pick that up mi wyszło. Moin?
Ale tu chyba coraz więcej bitsów jest, mam wrażenie.
Yep, yep.
Dobra, czuję, że będzie jakiś chase scene. No musi być. No nie ma opcji.
Jak będzie tylko masher. Oho. O Jezu, zesrałem się tego znowu.
Co to? Yeah!
Znowu wyjście do góry.
Ah. No. Dobra. Speed! Speed! I am speed!
Kurwa, lecimy, kurwa.
Ah.
Easy.
Elo. Pokój dwadzieścia cztery. No dobra.
Uh,
Okej. Nie schodzimy do piwnicy. Nie zgadzam się.
what is this?
Co to jest?
He?
I znowu... I znowu zejście?
Co to? Czy musimy faktycznie zejść do piwnicy?
Ale to jest druga piwnica.
No właśnie?
Bo tu jest pierwsza, a tam była druga.
Co jest, kurwa?
Nie wiem, chodźmy do tej pierwszej.
Dobra, chyba musimy zejść do piwnicy tak czy siak.
Jolo. Coin. Bateria mi się kończy, niedobrze.
Same. Tu jest ślepy zaułek. Daj mi...
Y, <laughs> podnoszę baterię przez ścianę. Nice.
Wow.
<laughs> Złodziejaszek jestem.
Wow. Dopracowane to to mordo.
O, Hibios Collected jeden na sześć. Co?
Nie ma żadnego misia tutaj.
No był, a ja go zebrałem. jeden na sześć mam.
Okej.
Dziwne.
Gdzie my musimy iść?
Nie wiem. Trochę się zgubiłem.
Same. Ciężko jest ogarnąć, gdzie trzeba iść. W tej, tej piwnicy?
Yep. O!
Znowu? Mam wyjście.
O! Tak?
Ta.
A poprowadzisz mnie? O, jest, siema.
O, cześć, chodź, tu jest wyjście.
To było tak blisko?
Ta.
O! Wow, to było dwa zakręty od wejścia. Na serio.
Ja pierdzielę.
Ale byśmy to znaleźli, gdybyśmy się trzymali prawej ściany.
A, znowu ciemno.
Tak.
A, coiny.
Trochę powtarzalne już jest to, takie mam wrażenie.
C.
Chyba że gra buduje napięcie i zaraz wyskoczy coś nieoczekiwanego. Okej.
Kolejny pokoik.
Okay.
Ładny.
I coiny, weź se...
Fajny.
Weź se te coiny? Czemu?
Wolałbym baterię, szczerze mówiąc. U. A!
O! Co to jest?
A! Nie patrz na to! Albo patrz! Patrz na to!
Ukryłem się.
Patrz na to!
A!
Patrz na to! Patrz! Patrz!
Aha, okej.
O wow! O wow!
Wow, o wow.
Mówiłem, że coś nieoczekiwanego będzie.
Ale zmiana.
<laughs> Jak się skapnąłem szybko.
Jak mamy otworzyć? O, dobra, otworzyłem drzwi, nice.
Otworzyłeś?
Ta.
Dobra, czekaj, idę po baterię. Jak się zesrałem trochę nawet.
Też. What the fuck?
Ale wiesz, jakie miałem? Odwracam się i tracę H P.
<laughs> Też.
Mówię, tu patrzeć mam na to?
Nie no, uciekłem aż z pokoju, nie?
<laughs> Nie, nawet nie wiem, jak to się to nazywało.
O, mrugło.
Mrugło? O fuck. A!
<laughs> Złapało cię.
Nie zdążyłem! Nie zdążyłem!
Wstawaj, zesrałeś się, kurwa.
A! Widziałem przez chwilę ciemność, bo się zesrałem.
O, może to było piekło.
I mam czterdzieści pięć bitów.
Zbieraj, teraz zbieraj coiny.
Heh, ale za to mam pełną baterię.
Tu, mia, tu masz na tym, na tym. Wow. Zginął tylko po to, by mieć pełną baterię. Kozak.
Coś czuję, że drugie wskrzeszenie albo nie będzie możliwe, albo no wskrzesi mnie za większą kasę.
Yy, klucz trzeba znaleźć.
Kluczyk, dobra. Mhm.
Czy gdzieś wyżej prawdopodobnie jest.
Aha.
Kluczyk, kluczyk, klucz. O, jest.
Może na kanapie?
Mam, mam kluczyk, mam.
Masz? Dobra. Będę czekał przy drzwiach.
I... Joink.
A! Walnął.
Idziemy, kurwa.
Mruga? Nie mruga. Boże. Ja już sam nie wiem momentami.
trzydziesty pierwszy.
Yy, Chase Sick był przy którym? Przy trzydziestym jakoś?
Yy, nie, on był randomowo.
Mam kluczyk.
Otwórz.
Proszę. Yeah. Rando...
O! To jest ten frajer.
Okej.
Dobra, trzeba się na niego patrzeć.
Ja, ja.
Ale przyjemniaczek.
Siema, kolego. Co się stanie, jak w niego wejdę? Au.
Zada ci damage.
Myślisz?
Mhm. Dobra, mam wycelowane w drzwi, otworzone.
Elo. Dobra.
Pod odpowiednim kątem się otwierają.
A, bateryjka.
O, mrugło!
Mhm. Chucken! Nie ma szafy!
A!
What?
Co się stało? Czemu nie mogliśmy otworzyć drzwi?
Nie wiem, ale było dwóch. Ja widziałem dwóch przez ułamek sekundy.
Mogę się oży...
Ale zabił mnie Matcher.
Mogę się ożywić.
No to się ożyw, ja cię poobserwuję trochę.
Nie, myślę...
Ale czekaj, zobaczmy. Zobaczmy, co się wydarzy.
Powiem tak, dziwny jest ten tryb, bardzo jest dziwny ten tryb, ale po... szczerze, szczerze...
No.
No, jeżeli miałbym porównać to z normalnymi doorsami, no to ma wiele do, do czynienia, do życzenia.
Mm. No dobra. Co jest?
Co jest?
O!
Ło!
To widziałem! To widziałem!
Nie mogę...
Widziałeś to?
Widziałem, przeleciało.
<laughs>
What the fuck is happening here?
Nie wiem, ale one se latają teraz.
Tak randomowo i jeszcze się pojawił ten, na którego trzeba się patrzeć, ale dziwne to jest.
Yep. Coś się zepsuło chyba.
Chyba ta.